Cześć Zetkarowicze. Opowiem Wam o dramacie i tragizmie ostatnich chyba 2 tygodni. No to, co oglądam. Oczywiście jakieś tam auta się kupiło, naprawdę bardzo fajne. Ale powiem Wam o teraz ostatnim, przy którym byłem 5 minut. 7, 10 może, słuchajcie. Jest to już trzecie zlecenie dla klienta. Pierwsze auto, uwierzcie mi, rozsypał się silnik na zleceniu, przestał działać. Coś zatrzaskało, zaczął się tłuc i zgasł, nie odpalił. Drugie jest to ten słynny Golf, w którym tam pisaliście ponad 20 tysięcy złotych, że totalny gruz, no zresztą z opisu i ceny wygląda, auto warte kilka tysięcy. I teraz trzecie. Komis, który ma fajne opinie. Dzwonię do sprzedawców, rozmawiam, proszę o informację o tym samochodzie. Rzetelne, no nie wiem, nie wymagam informacji, kurczę, jakie jest ciśnienie w kołach, tylko chociaż tyle, co było w koło lakierowane. Pan mi sprawdził, zmierzył dokładnie, powiedział, że tylko i wyłącznie błotnik tylny przy zderzaku. Mówię, super, fajnie, przekazałem klientom, on gwarantuje, że tylko tyle. Przychodzę na miejsce, oglądam ten samochód, otwieram drzwi. Pada deszcz. Wyciągam od razu miernik. Nigdy tak nie zaczynam. To nie jest standardowy mój początek pracy, ale no tutaj wiedziałem, że to jest najszybszy początek, żeby zacząć. Jedyny sensowny. Błotnik, przedni lewy szpachel. Drzwi, ok, nie wiem, czy były wymieniane, czy nie, nie patrzyłem na to. Lewy tylny błotnik, szpachel, szpachla, lakier. Zderzak to tak polakierowany, że w ogóle z uszczelkami. No dobra, okej, akceptowalibyśmy. No w końcu błotnik i drzwi. Błotnik, przepraszam, i zderzak miał być lakierowany. No i co? Patrzymy dalej. Klapa, kurczę, klapa tylna oryginał. I to szpachel taki, wiecie, nie że 200, 300, 1000, ponad 1000 grubo. Prawy tylny błotnik, cały szpachli, od 500 do 1000, 1500. Prawe przednie drzwi, bo tylnych nie było, bo to było wersja dwudrzwiowa, w sumie można powiedzieć, że trzy. Prawe przednie drzwi, <laughs> szpachel. Prawy przedni błotnik wymieniony. Maska cała w szpachli. Tak naprawdę nielakierowane elementy to było co? Drzwi kierowcy, błotnik, który był wymieniany. Dachu nawet nie sprawdziłem, nie doszło do tego etapu. Samochód wysoko ceniony, absolutnie nie była to żadna okazja zakupowa, żadna perełka. No dramat. Natychmiastowe filmiki do klientów, kontakt z klientami, no i informacja, że odpuszczamy. No totalnie nie po takie auto przyjechaliśmy. Trzymajcie się, cześć.